W zestawie stolikie, ze stolikiem IKEA Lack znajdują się blat główny, cztery nóżki, jak również pudełko z czterema wkrętami dwustronnymi służącymi do montażu nóżek. Sam montaż jest oczywiście dziecinnie prosty. W te otworki wkręcamy z jednej strony wkręty, a z drugiej strony wkręcamy tutaj. Kolor zbliżony do wenge. Po zmontowaniu stoliczek Lack IKEA wygląda następująco. Polecam zamontowanie filców na spodach, aby nie rysować parkietu. Po zamontowaniu i postawieniu stoliczek Lack prezentuje się następująco. Kolor wenge. To jest nieco droższa wersja. W tej chwili występują w IKEA wersje za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, czyli za dwadzieścia złotych wersje jednokolorowe, białe bądź czarne bodajże, i droższe wersje z odcieniami, tak jak ta na przykład za trzydzieści złotych, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Jest to odcień wenge, jeżeli komuś pasuje do koloru mebli albo lubi taki kolor po prostu, to jak najbardziej polecam. Jakość jest przyzwoita, a cena naprawdę przystępna. Podsumowując, stolik IKEA Lack, koszt trzydzieści złotych, dostępność każda IKEA w Polsce. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.